Tak, że nim powstanie radio z prawdziwego zdarzenia, wszystko zaczyna się od radiowęzła, wszystko zaczyna się od ludzi z pasją, którzy tworzą ten radiowęzeł. Nim też powstanie prawdziwy radiowiec, nim wykształtuje się prawdziwy radiowiec, zaczyna się także od radiowęzła. Wiele szkół, także szkół w regionie, w Bielsku-Białej ma swój radiowęzeł. A przy naszym mikrofonie w studiu jest jeden z gospodarzy takiego radiowęzła. Dzień dobry, jak masz na imię?
Witam serdecznie, Jakub Juraszek.
Czekaj, to może ci włączę mikrofon. O, teraz.
Jakub Juraszek z tej strony, witam serdecznie.
Tak jest. Gdzie ten radiowęzeł u was działa? W której szkole?
Gimnazjum numer 15 w Bielsku-Białej.
Ty dzisiaj przebywasz tutaj z ekipą znajomych, tak?
No może raczej z klas, z gimnazjum, koledzy.
Gimnazjum numer 15, czyli Wapienica jest z nami dzisiaj.
Wapienica.
Młodzi ludzie przyglądają się, jak wygląda ten, no nie już radiowęzeł, bo radiowęzeł to może był gdzieś tam na początku, jeszcze nim oficjalnie ruszyliśmy. Chociaż to nigdy nie był radiowęzeł tak naprawdę, ale przyglądacie się pracy dziennikarzy, reporterów Radia Bielsko. No to co się najbardziej spodobało do tej pory u nas?
Z tego, co można było zauważyć, to przede wszystkim wielki zbiór płyt, który <laughs> posiada Radio Bielsko. No ale przede wszystkim mogliśmy zobaczyć na żywo, jak wygląda po prostu, na przykład zobaczyć wydarzenia, jak to wszystko jest robione od środka. I póki co jesteśmy zadowoleni i przyznaję, że jest to ciekawy zawód.
A powiedz mi, jak tworzy się w szkole taki radiowęzeł? No bo wiadomo, że to nie jest program w radiowęźle tworzony przez całą dobę, cały dzień, całą noc. Jak to wygląda w ciągu dnia? Ten radiowęzeł gra, czy tylko tam się pani dyrektor odzywa z komunikatami?
Znaczy, to zależność, po prostu najpierw mamy zmiany przede wszystkim, podobnie jak jest w Radiu Bielsko. Czyli po prostu przychodzimy na przykład, zaczynamy zawsze o 8, przychodzimy, rozstawiamy cały sprzęt, czyli laptop, <laughs> podłączamy do radiowęzła, no i zaczynamy potem dedykacje i tak dalej, piosenki, mamy zbiór piosenek, wszyscy uczniowie mają możliwość podejścia do mnie albo do kolegi, który ze mną prowadzi to radiowęzeł. No i potem lecą po prostu kawałki najpopularniejsze. Mamy w planach zrobić jeszcze taką listę przebojów, tylko że cotygodniową, ze względu na to, że to jest szkoła, a nie takie radio, jak tutaj mamy obecnie.
To jeszcze zapytam, da się poflirtować przez taki szkolny radiowęzeł albo porandkować?
No nie jest to radio ten... <laughs> Znaczy nie no, w sumie można byłoby pomyśleć na taki temat, ale w sumie obecnie nie prowadzimy radia Bielsko, czy no nie prowadzimy czegoś takiego jak Radio Randka. <laughs> A w tym przypadku raczej węzła Randka.
Ale zawsze kolega z drugiej A może pozdrowić koleżankę z pierwszej B.
No dlaczego nie, no oczywiście.
Takie flirtowanie miałem na myśli.
Z dedykacją na przykład dla mojej koleżanki, czy tam może, no bądź co bądź, zawsze się zaczyna od przyjaźni, bądź co bądź.
Dobra, wiemy, że na chwilę laptopa wyłączyliście w szkole i włączyliście Radio Bielsko, tak? I nas tam słychać. To kogo pozdrawiacie, powiedz mi?
No to pozdrawiam przede wszystkim dyrekcję, no i lecimy pana Domasika, pana Grota, pana Pełkę, pana Porębskiego.
Rebińską? Tak, panią Rebińską? No i przede wszystkim no wszystkich uczniów, no i nauczycieli, no i oczywiście życzę wam wszystkim wam życzę udanych lekcji, jeśli macie sprawdzian, dacie sobie radę, wierzę w was chłopaki i dziewczyny. No i przepraszam, że mnie dzisiaj nie ma, jeśli chcieliście, żeby było dzisiaj jakaś piosenka, dedykacja, przepraszam, że mnie dzisiaj nie ma, ale jutro się jakoś zrewanżuję.
Tak, a za to grono pedagogiczne to pewnie macie po dużym klasowym NP na dzień dobry.
No czy ja wiem, no raczej mamy łaskawe, jeśli chodzi o grono nauczycieli, więc że nas to usprawiedliwi.
Pozdrawiamy serdecznie całe gimnazjum numer 15. To my pędzimy dalej i zostawiamy was z nowym numerem Imeni Don't Be So Shy w Radiu Bielsko.
O.
Zrobił pani.